Gdzie jest ryba? Tutaj użyjemy sobie opcji mapowych Quick Draw. Pierwsza rzecz, tworzymy kombinację złożoną z mapy i z mapy wędkarskiej i z sonaru bocznego. Tam po le-, po za lewą burtą mijają znaczniki ryb, właśnie tak będę je oznaczał. Zazwyczaj nie ma problemu z określeniem, kiedy e, przepływamy zaraz za przetwornikiem, po której stronie jest ta ryba, bo ona się tam zaświeci, e, w tych kolorach Vivid zwłaszcza. Natomiast, natomiast można to sobie nieco ułatwić, e, ponieważ uruchomimy sobie menu mapy i teraz moja łódź, linia kierunku i teraz mamy tutaj do wyboru wyświetlony dystans, możemy go sobie zwiększyć. Powiedzmy, że taki przyjąłem tutaj dwadzieścia pięć metrów. Tak. I teraz co nam to daje? Daje nam to kilka rzeczy. O, tutaj mieliśmy przed chwilą jakieś obiekty. Tutaj jest dołek. Tutaj jest skupisko drobnicy. I po prostu teraz my możemy wykonać napłynięcie na te odczyty, na te waypointy. Znamy już ich odległość. Nie włączałem tutaj Quick Draw, bo tutaj jest dwa metry albo ciut mniej, nie ma sensu. I właśnie w ten sposób możemy w miarę wygodnie wykonać napłynięcie drugie, tak zwane. Nie zawsze, nie zawsze optymalny kierunek wiatru nam wieje, a w ten sposób, mając zaznaczone waypointy i po prostu widok mapy połączony z widokiem side view, jesteśmy w stanie wykorzystać te narzędzia, żeby Obejść ryby, podpłynąć z wiatrem w plecy na przykład, zarzucić kotwicę, czy tam uruchomić tę funkcję w silniku dziobowym i obłowić odczyty. Linia kierunkowa pomaga nam w określeniu, w jakiej odległości jesteśmy od tych odczytów. Na dole jest też podziałka, natomiast, natomiast można sobie, nawigując odpowiednio, płynąc na widoku mapki, ustalić yy, precyzyjnie, gdzie jesteśmy względem wstawionych wcześniej waypointów. Mamy kolory Vivid z modułu, uruchamiamy opcję powiększania, podzieli nam się ekran i teraz mamy tutaj do dyspozycji okno, gdzie na dolnym oknie mamy obszar zoomowany, możemy go sobie przesunąć. Na dolnym oknie mamy zakres zoomowania, natomiast zreplikowany, powiększony obraz jest na oknie górnym. Ekran działa sprawnie, jest responsywny, także tu problemów żadnych nie ma. Hmm. Przenieśmy się tutaj na te dołki. Funkcja o tyle użyteczna, że pozwala nam po prostu płynnie powiększyć sobie wybrany obszar dna i mamy te okno z zoomem, które wygodnie nam to uczyni. Tworzymy kombinację złożoną z side view i perspektywy. Tutaj mam paletę miedzianą na perspektywie i mchowy kolor Vivid na sonarze bocznym. Podzielony ekran, zoomowanie, Powiększenie, tak? I tutaj tryb ręczny, czyli okienko możemy samodzielnie przestawiać na ekranie. W perspektywie mam wysoką filtrację zakłóceń, wtedy ten ekran jest, nie ma tych takich linii podziału poszczególnych wiązek. Zobaczcie, ławicę mijam tutaj. Kluczowe, kluczowy parametr dla perspektywy to jest pochylenie względem dna. I tutaj trzeba to jakoś u siebie rozwiązać. Ja to tam mam na montażu, też oczywiście od silnika dziobowego, na, na dziobie pontonu. Tutaj mam podstawę wklejoną i po prostu mm, mogę sobie regulować w jakimś tam zakresie pochylenie względem dna. Także u mnie ta perspektywa jakoś funkcjonuje z możliwościami regulacji. No i teraz zobaczmy, co się dzieje. Chciałbym tutaj napłynąć. O, mam, będę płynął tutaj na dołek. Jest chyba w nim ryba jakaś, ale teraz dam jej spokój, bo po prostu mam zajęte ręce. Cel jest inny. Zaraz sobie tutaj na side view postaramy się to zobaczyć. Zwróćcie uwagę, zoomowanie to jest tam zaledwie sześć metrów. Mm, niecałe sześć metrów od przetwornika. Chodzi po prostu o to, żeby zobaczyć, czy perspektywa może być w określonych warunkach, w określonych ustawieniach głównym źródłem informacji co do struktur dennych. Ładna ławica ryb. Zaraz ją pewnie zobaczymy. Jakaś drobnica, ale mam za mały zakres zoomowania zwiała.
Mały dołek przed nami. Miniemy go po prawej stronie. No i jest. Za blisko jesteśmy jego, dlatego side view nie daje takich rezultatów. Side view e, ma taką cechę, że po prostu jeżeli zbyt blisko podpłyniemy do obiektu, to pod samym przetwornikiem czy w bliskości jest obrazowany słabo. Kilka metrów jest optymalnie. Nie wiem, co to jest przed nami. Wygląda na to, że to jakaś ławica ryb. Właśnie mijamy jakąś tam rybę trochę większą na perspektywie, rzuca cień. Zobaczymy, co tutaj się pokaże. Już powinna być za nami. Jest. Jest na obu okienkach side view. Płynę na dołki.